Krzysztof Hołowczyc, FaceTime Audio.
Witam, witam, Krzysztof.
Cześć, cześć Krzysiu. Powiedz mi, jak sytuacja. Czy coś się dzieje z moimi marzeniami? Czy coś się dzieje z moim autem? Powiedz co, gdzie jesteś, co robisz?
A wiesz co, akurat wyjeżdżam do ciebie. Auto twoje wylądowało w porcie i właśnie wybieram się, żeby ci osobiście to auto wręczyć. Także spotkamy się u ciebie w domu niedługo.
Jezu, jak się cieszę. Czekam na ciebie. Trzymam kciuki, żeby wszystko dobrze poszło.
Dobrze, to do zobaczenia w Polsce.
Wow. Jesteś, Krzysztof.
Jestem, witam.
Zrobiłeś to. To jest dokładnie to, o czym myślałem. Tu spełniam swoje marzenia. Kupuję auta w Conway Imports.